Siemano, z tej strony DIIM2 i witam was w kolejnym odcinku z Wieśka 3 Dziki Gon. Właściwie mam nadzieję, że się nie zabiję, jak skoczę stąd. O, ja żyję. Właściwie wynurzmy się, bo nie o to tutaj chodzi. Tam jest łódka, ale wiem, że do tej łódki nie dopłynę, bo tam już jest koniec świata. Właściwie myślę, żeby w dzisiejszym odcinku porobić te nowe zlecenia, bo jest ich naprawdę dużo. I jak dużo? No nie wiem, kilka na pewno zostało dodane z tego względu, że nasz Wiedźmin tak naprawdę trochę się zmienił. Niestety prawdopodobnie niektórzy z Was będą marudzili, że będzie słychać mysz i klawiaturę. Wybaczcie, ale kompletnie nie wiem, jak pozbyć się tego w tym mikrofonie. Kompletnie. Wyłapuje mi dosłownie wszystko. Nawet jak jest w moją stronę. Nie wiem. Magia dla mnie to jest totalny... Ale okej, tu widzę kolejną łódkę. Chociaż myślę, że koło tej łódki na pewno powinien być jakiś znacznik czy coś, co nas by bardziej interesowało. Jeszcze raz shift strzelimy. Tam widzę koło tej łódki biegają sobie jakoś chyba utopce. Dobra. Pobijmy te utopce. Ogólnie powinienem polecieć na Skellige, ale to nie jest zbyt takie O, level up. A wystarczyło tylko ściąć głowę. Coś się zmieniło. Dobra, też mnie nie atakują. Ten jeszcze mnie atakuje. Nie, schowaj ten srebrny. Co my tu mamy? A, czyli nic ciekawego. Dobra, właściwie chyba tylko ty jeszcze coś masz. Jest znacznik szybkiej podróży. Co my tu w ogóle mamy? Niektórzy z Was mogą się zapytać mnie, co to jest to? To jest miejsce, którego nikt nam nie będzie kradł ekwipunku, czyli schowek. To jest chyba knajpa tam, gdzie jest nasz kolega. Czy są gdzieś jakieś nowe misje? Czy są jakieś nowe znaczniki? Powinny być.
Wieś Rudnik widzę. U Barona też widzę. Tu już nic nie ma. No nie za dużo zostało dodanych tych nowych misji, ale myślę, że tą u Barona możemy sprawdzić. Co jest grane u Barona?
Za jakie grzechy bogowie skarali mnie taką kompanią?
Dobra, biegnij szybciej. Maluczki. Brońce.
Witam ponownie, mistrzu.
Zachowuj się. Ten tego.
Ten tego, tam się na górę gdzieś szło, prawda? O, nie tu?
Oj, źle wyglądasz.
Ja nie wyglądam źle.
Bo to ważne, skąd żarcie.
Dobra, dawaj monetę. Reszkę uprzątniemy z gówna stajni. Orzeł?
A w ogóle patrzę, co ja tu mam. Wiecie co, nie grałem bardzo dawno. Bardzo, bardzo dawno. Jest kilka misji.
Za jakie grzechy bogowie skarali mnie taką kompanią?
Pośledźmy tą misję. Bestia z Dobrowa. Daleko to? Daleko. Ale to jeszcze pójdziemy tu. Zobaczymy, co to za bestia. Możecie się śmiać, ale nie pamiętam, jak się przywoływało konia. Za nic nie pamiętam, jak się przywoływało konia. Dobra, pobiegamy sobie. Ach, już widzę. Ślepa. Ślepa pałka ze mnie. Gdzie mój wierzchowiec? Chociaż i tak nie wiem, czy jest potrzebny na razie. Płotka.
Jedź, Płotka.
O. Nagrałem za pierwszym razem ten odcinek, ale
Jedziemy!
Cholera tu was wszystkich.
Wolniej, Płotka.
wkurzyło mnie to, że była wersja angielska, która strasznie brzmi. Nie podoba mi się wersja angielska, naprawdę.
Pewnie z głodu swoje smarki zjada.
Poczekaj.
Dobra. Ale jeszcze mam ochotę zostawić na chwilę płotkę
Ludzi nie...
i pójść zobaczyć tu.
O, nie ma misji. A była misja. Widzicie? Dobra, to znaczy, że to może być ta sama misja, tak mi się coś wydaje. Chata szkutników. Najchętniej bym zrobił medytację do rana. To była jakaś normalna pora. Chociaż ta dziewiąta, czy która tam. O, i od razu lepiej. I od razu lepiej. No ale wilków. Myślę, że z tymi wilkami będziemy się musieli pobić trochę. Okej, lecimy, lecimy.
To musi być Dobrowo, ta wieś z kontraktu. Tylko coś trupojady. Świetnie.
Jeszcze jeden. Super.
Ani żywej duszy. Tu stało się coś złego. I to zanim przyszły trupojady.
Też tak myślę. To jest jakiś trup.
Ciało poszarpane przez trupojady. Nie sposób stwierdzić, co go zabiło.
Ale tu na pewno.
Rany od miecza.
A tu?
Ogień jeszcze płonie. To się stało niedawno. Bogato tu, zwłaszcza jak na Velen. Głowa Leszego, urżnięta ostrym nożem. No proszę, zdaje się, że ktoś mnie ubiegł.
No faktycznie trochę bogato. Jak się patrzy na Velen, co oni mają w chatkach, to tutaj
Rozpłatany brzuch. Pewnie zginął, broniąc właścicieli.
jednego.
Pierwsze cięcie w tętnicę szyjną, drugie budową. Umarł szybko, nie bronił się.
Jeszcze mamy tu.
Ostrze weszło od tyłu, między kręgi. Przecięło rdzeń. Nie mogła się ruszyć. Wykrwawiła się.
O ty.
Złe stwory. Mniejsza z tym. Co to jakaś stodoła?
Rany cięte, płytkie, ale wszystkie w tętnice. Rygiel pęknięty w pół.
No, zaraza. Nie da nawet dokończyć zdania. A co tu mamy?
Sumiasty wąs, pulchne policzki. Ktoś ważny. Zginął od rany kłutej. Ostrze przeszło między żebrami, prosto w serce. Ma coś w ręku. Łańcuszek. Srebrny. Zerwał go komuś. Szlag. Stój!
Dobra, ale wydaje mi się, że tutaj coś jeszcze jest. Widzicie jakiś widok, ale to już nie mogę przeszukać tego. A, tam walić to. Tu mam jakieś śladki.
Laleczka i ślady dziecięcych stóp.
No, a ślady dziecięcych stóp mogę zbadać? Czy muszę za nimi biec? Dziecko sobie poradziło, ja nie mogę. Na dach wskoczył, no brawo. Coś mi się wydaje, że wyskoczyła drugą stroną. Joch, ty, Geralt, ty. Widzicie? Tu mamy.
O, tam jest. Spokojnie, nic ci nie zrobię.
Chyba.
Spokojnie, mała. Chcę tylko porozmawiać.
Zostaw mnie! Morderca! Morderca!
Aha, na pewno nie ja.
Coś ci się pomyliło, ja...
Też masz kocie oczy, jak on!
Bo jestem wiedźminem. Zabijam potwory.
Tamten też tak mówił! Widziałeś, co zrobił?
Miał dwa miecze? Nosił je na plecach?
Nic ci nie powiem! Idź stąd, idź stąd!
O, cwana.
To twoja lalka, prawda?
Moja.
Ma jakieś imię?
Pan Biegusek.
Ciekawe dlaczego.
Nawet ładnie.
Oddaj mi go. Proszę.
Pan Piegusek raczej nie przyda mi się na szlaku. Weź go, proszę. To jak? Może jednak opowiesz mi, co tu się stało. To dla mnie ważne.
No, dla mnie też.
No, w lesie zalęgło się licho i straszyło, więc wujek Sobiemir powiedział, że trzeba wezwać Wiedźmina. I przyszedł taki jeden, całkiem jak ty, tylko jakoś źle mu z oczu patrzyło. Przeniósł łeb licha, ale wujkowi Sobiemirowi coś się chyba nie podobało. Bardzo na siebie krzyczeli. No a potem poszli do stodoły i tam...
Ale jestem bezwzględny.
I co się tam stało?
Do końca nie wiem. Ja tylko słyszałam wrzaski wujcia Sobiemira i innych. Potem ten inny Wiedźmin wybiegł ze stodoły, cały we krwi. I każdego, kto... Wszystkich po kolei mieczem o tak. Moją mamę i brata też. <laughs> Mnie puścił, ale nie wiem dlaczego. A potem poszedł tam, w stronę kręgu, gdzie zanosimy dary bożkom. Ja schowałam się w stodole i znalazłam to. Leżało w sianie.
Szkoła kota.
No, proszę.
Dziękuję. Bardzo mi pomogłaś. Co teraz z tobą będzie? Masz tu jakąś rodzinę?
Ale on jest
Ciocie w Rudniku.
Zaprowadzę cię do niej, ale najpierw muszę się zająć tym złym panem.
Dobra, idziemy się zająć.
Nigdzie nie odchodź i nie rób hałasu, rozumiesz? Trzymaj się, mała.
Idziemy poszukać... A.
Jeśli rzeczywiście poszedł w stronę kręgu, warto tam zacząć.
Zaraz zobaczymy. Wyczułem, że tutaj idziemy w stronę wilków, jak nic.
To musi być ten kamienny krąg. Odcisk dłoni. Warto się rozejrzeć. Krew. Trzymał się za ranę, poślizgnął, potem oparł, żeby złapać ślady stóp. Ledwo widoczne. To musi być on.
Dobra, lecimy. Nie ma jak wilki. Myślę, że żaden nie zaatakuje, chociaż... O, zaatakował jeden.
Krew. Świeża. Jest niedaleko.
No widzę ślady, widzę. Wydaje mi się, że... O, jest chyba tu. Pira z drzwi.
Drugi Wiedźmin. No, no. Świat jest mały.
Chyba coś zgubiłeś.
Fatygowałeś się taki kawał, żeby zwrócić mi medalion? Dzięki. Solidarność cechowa wciąż żywa.
No, powiedzmy.
Ale cechowa reputacja ma się już gorzej. Ludzie nam tej masakry nie zapomną.
Wypadek przy pracy. Każdemu może się zdarzyć. No, czego jeszcze chcesz?
Dobra, porozmawiamy najpierw. Może go zabiję, może nie.
Najpierw chcę porozmawiać, a potem się zobaczy.
Siadaj zatem.
Postoję. No dobrze. Co się stało w Dobrowie? Mów.
Dobrze wiesz, co się stało.
Nie bardzo.
Zgadnij, ile chcieli mi dać za tego leszego. No, zgadnij.
Nie jestem w nastroju na zagadki.
Od początku wyglądałeś mi na sztywniaka.
Trochę tak.
12. Rozumiesz, bracie? 12 pierdolonych koron. Tyle to mnie kosztowały składniki na eliksir.
A na ile się umawialiście?
Kilka razy więcej oczywiście. Ale kiedy przyszło do płacenia, wiesz jak to jest. Mój ściewy, dziadki głodne, wojna. Wola Boga, zmiłujcie.
Brzmi znajomo, ale to nie powód, żeby zabić.
Jeszcze nie skończyłem. Powiedziałem, że nie zmiłuję, że jak nie zobaczę swojego złota, zatęsknią za leszym. <laughs> Miny im zrzedły. Sołtys w końcu ustąpił. Nie nerwujcie, panie Wiedźmin. Schowali my z kumami złota w stodole, żeby baronowe wojska nie pokradli. Oczywiście, zaraz wszystek zapłacimy.
Mhm. Gdzie zdobyć takie buty, jak mam resztę EQ?
No i dałem się nabrać. Jak dziecko. Jeden mnie zagadał, drugi wbił widły w plecy.
Więc postanowiłeś wyrżnąć całą wieś.
A ty co byś zrobił? Posłał wojewodzie pismo ze skargą? Powiem ci, zdenerwowałem się wtedy, ale tak porządnie. Przywykłem już do tego, że marnie płacą, że oszukują, że wpierw błagają o pomoc, a potem plują na twój widok. Ale zabić, żeby oszczędzić parę koron? Ja mam takich skurwysynów chronić?
Uniósł się.
No to wyjąłem stalowy miecz i schowałem go dopiero, jak ziemia była śliska od krwi.
No cóż, nie mnie cię oceniać.
I co, i tyle? Nie będziesz prawił morałów, żądał obietnic poprawy?
Ludzie nazywają mnie rzeźnikiem z Blaviken. Nie bez powodu. Wiem, jak jest. Czasem po prostu lecą głowy.
Po prostu.
Czekaj. Nie będę takim fiutem jak ci chłopi. Należy ci się nagroda. Masz, weź to. Na miarę na moją skrytkę. Weź stamtąd co chcesz.
Dziękuję.
Nie, to ja dziękuję. Powodzenia na szlaku, wilku.
Dzięki. Ale włosy byś mógł zapuścić. Bo się głupio aż czuję, jak Wiesiek ma takie bugi na tym whistle. Dobra, jeszcze trzeba wrócić po dziewczynkę. Ale te jarzębiny tu jest. Hu, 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 małych krzaczków. Hu, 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 hu. <laughs> Żarty. Dobra.
Czas wracać do małej, póki jej coś nie wywęszy.
Chyba że już ją coś wywęszyło. Chociaż raczej nie, bo wszystko prawdopodobnie wybiłem. Jeszcze dwa zostały. To ona tak daleko była? Oho, biegnie za mną wilczek. Jeszcze jeden. Dobra, i gdzie ona jest? Żyje czy nie żyje? Żyje.
Wróciłeś! A już myślałam, że nie wrócisz, że on też ci zrobił krzywdę.
Nie, nie zrobił. Nie musisz się już go bać.
To zaprowadzisz mnie do cioci? Tu jest strasznie.
Wiem, że jest strasznie.
Pewnie. Chodźmy.
A może weźmiesz mnie na barana?
Jeśli obiecasz, że nie będziesz mnie ciągnąć za włosy,
Obiecuję.
Naprawdę będziemy
no to wskakuj.
ją nieść, czy będzie od razu scenka?
Ciociu! Ciociu Ludko!
Miłka, a co ty tu robisz, niecnoto?
Bo u nas we wsi tam nikt...
Ja wszystko wytłumaczę. Idź tu na bok i pobaw się chwilę, dobrze? W Dobrowie była masakra. Nikt nie przeżył. Nikt. Poza małą.
Bogowie, co się stało? Bandyci ich napadli?
Zabił ich potwór, Leszy. Było na niego zlecenie, ale się spóźniłem.
A to taka piękna wieś była. Dobrzy ludzie w niej żyli, dobrzy i uczciwi. Oj, żal ich, żal.
Zaopiekujesz się nią?
Po prawdzie, lepiej, żeby się z wami została.
Zabawne. Kiedyś ludzie błagali, żebyśmy nie zabierali im dzieci.
Kiedyś nie było takiej biedy. Mam czwórkę wnucząt. Była szóstka, ale zeszłej zimy żeśmy dwójkę pochowali.
O ty.
Na zupie skory ciężko wyżyć.
Na czym? Dobra, damy jej 40.
Weź te pieniądze. To na jedzenie. Jeśli tu zajdę i zobaczę, że wódkę pijecie.
Ile koron! Niech wam bogi dziękują, panie Wiedźmin, niech was mają w opiece.
Czas na mnie.
Już? Ale czemu?
Taki los Wiedźmina. Zawsze w drodze. Zawsze na szlaku.
Ale odwiedzisz mnie tu kiedyś?
Pewnie tak.
Może. Trzymaj się, mała.
Czy mamy jeszcze u kogoś zlecenie?
Miłka, chodź, kupimy trochę mąki. Ciocia zrobi podpłomyków. Hmm? No co ty na to?
Czym są podpłomyki? O to jest pytanie.
Skąd to bogi prowadzą?
Ach, no jeszcze możemy odebrać nagrodę, tylko pytanie brzmi, czy my tu mamy gdzieś... Uś, ty daleko. Ale nie, muszę inaczej zrobić, bo nie trafię. Dobra, to gdzieś tam.
Tu? A tu co znajdziemy na tablicy? Bo widzę, że coś jest teraz. Bierz co chcesz, bierz co chcesz. Najbliższy znacznik jest Aleja Wisielców. Czyli tam, gdzie zaczęliśmy naszą grę tak naprawdę. Jak już jesteśmy blisko, to czemu by tego nie zrobić w ten sposób, jak właśnie teraz to robię? O ty!
Zły pomysł.
Dobra, mamy was. Warto ich przeszukać? Czy ktoś tu coś ma? O, jestem przeciążony, jak miło. Czy jest coś taniego, co mogę... Ten pancerz całkiem nieźle. Jak to się robiło? Z shiftem? Moc znaków. Czekaj, czekaj, a jak się wyrzucało? R. Dobra. Jak mam wywalać, to znaczy, że nie jest zbyt dobrze, bo za dużo rzeczy nie wezmę.
Będziemy tak tu sterczeć jak chuje na paletę?
Widzę, że nie tylko ja tu chciałem przyjść.
Czaruję! Ten skurwiel czaruje!
No, co jest? Co jest z tym ninja? Płoń gwinta.
I znowu jestem przeciążony. Pokażmy, co wy tutaj mieliście takiego ciekawego, że aż mnie musiało przeciążyć. R. Ciebie też wywalmy. Darek, tu była drabina. Tu była drabina.
Mglak, gul, baba cmentarna. Ciekawe, czemu nie oddał trofeów. Może wtedy też próbowali go oszukać.
A, aż takie buty. Dobra, ale zobaczmy ten mieczek nowy. To wpadło nam. Unikat. Przebicie, moc znaków akcji. Nie, przebicie jednak jest lepsze. T54 mnie jakoś nie zwodzi. Zobaczmy, czy mamy jeszcze coś fajnego gdzieś tutaj. Zadania. O, coś zostało zrobione inaczej. Przypięcie schematu. Rzemiosło. Medyt. Zadania. To jest w co? Odżywka jeszcze to jest Turniej Gwinta. Wyścig. Obrońca wiary. Fajnie, że można coś robić. Miecz. To bym pośledził. Daleko? Niedaleko, ale widzimy się już w następnym odcinku z Wiedźmin 3 Dziki Gon. Mam nadzieję... Poszło? Poszło. Że wam się podoba powrót i mam nadzieję, że nie przeszkadzają wam zbytnio klawisze. Do zobaczenia, pozdrawiam w następnym odcinku. Pa, pa.